Jest, jest, jest. Udało się. Plan na ten rok został zrealizowany, jak widzicie. Cieszę się bardzo, że udało mi się zrealizować zamierzony cel. Dlatego dzisiaj piękna pogoda, że mogę się pochwalić moim dziełem, tak jakby nie było. Sorki za tę folię, troszkę się to słabo prezentuje, ale będąc już na górze, zabezpieczałem wszystkie ściany przed deszczem. Zaproszę Was na krótką wycieczkę po domu. Stoimy właśnie naprzeciwko przyszłego wejścia. Tu na prawo będzie pomieszczenie techniczne z jakimś piecykiem. Tutaj garaż, który już niejednokrotnie widzieliście. Duży, dwustanowiskowy. Schody do piwnicy. Jakiś mały ustępik, łazieneczka, pokój taki mniejszy, może dla gości. I główna strefa dzienna, kuchnia ze spiżarnią i salon. Tak to się pokrótce tutaj prezentuje na parterze. Tu oczywiście, mówiłem Wam wcześniej, będzie taras i widok na naszą działkę. Co chciałem Wam powiedzieć? Mamy dzisiaj dokładnie tydzień do świąt.
Ale wy ten film widzicie dokładnie w Wigilię. A to dlatego, że chciałem skorzystać z okazji wszystkim widzom oglądającym mój kanał, właściwie wszystkim tym, którzy oglądają teraz ten film, złożyć świąteczne życzenia zdrowych, pogodnych i radosnych świąt w gronie rodziny. A tym wszystkim, którzy są w trakcie budowania swojego wymarzonego domu, życzę szybkiego zakończenia pracy, tej upragnionej przeprowadzki na swoje nowe. Ja jeszcze teraz prowadzę takie drobne tutaj prace, raczej takie ogarniające troszeczkę dookoła budowy i też robię sobie przerwę świąteczną. Później oczywiście, jak pogoda jeszcze będzie na to pozwalała, bo nie wiadomo, kiedy ta nasza zima zawita, rozpocznę prace szalunkowe. Jak widzicie, tutaj na stercie są deski z wieńców, z szalunku wieńca, także to mogę bez problemu zacząć zakładać, a później będę musiał rozbierać stemple z piwnicy i dalej tutaj działać sobie. Takie są plany na po świętach albo na początek przyszłego roku. To się okaże, zależy jaka pogoda. Natomiast co do samego YouTube'a, chcę jeszcze też po świętach przygotować Wam zapowiadane już wcześniej filmy dotyczące kosztów. Pierwszy to będzie o piwnicy, koszt wykonania piwnicy, jaki ponieśliśmy. Myślę, że ciekawy materiał powstanie, a drugi taki już podsumowujący cały ten rok, podsumowanie roku 2019 na naszej budowie, wszystkie koszty, co zostało zrobione i ile to kosztowało do tego stanu, który widzicie teraz. Także myślę, że ciekawe materiały się zapowiadają, będzie troszkę więcej czasu, więc mam nadzieję, że uda mi się to przygotować i ogarnąć.
No, a teraz jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta i żegnam się z wami. Pozdrawiam i do zobaczenia już niedługo, po świętach. Cześć.